Cześć! Dzisiaj zapraszam Was na nietypowy odcinek, po pierwsze, bo samochód jest nowy, a po drugie jest to samochód elektryczny, o czym świadczą zielone tablice rejestracyjne, które od niedawna są w naszym kraju używane do oznaczenia samochodów ekologicznych, elektrycznych. Czas ropy naftowej się kończy jako źródła zasilenia samochodów, czas produktów ropopochodnych w ogóle. Trzeba dbać o te ćwierkające ptaszki, o tą zieloną trawę i dlatego konstruktorzy firmy Audi, zresztą nie tylko Audi, zaprzęgnęli do napędu samochodu silniki elektryczne. Aby ten samochód był bliżej natury, abyśmy mogli czerpać z bogactw przyrody. I przez to właśnie ten samochód zasilany jest węglem. Bo przecież większość elektrowni w Polsce zasilana jest węglem, a ten samochód można ładować z wtyczki do kontaktu. Zapraszam Was na spotkanie z Audi e-tron 55. Dobra, a teraz już całkiem poważnie. Dostałem samochód elektryczny i to jest w zasadzie moje drugie spotkanie z tego typu samochodem, ale pierwszy samochód elektryczny, jakim jeździłem, to było już ładnych parę lat temu, w 2013 chyba roku. I to był Peugeot Ion. I wtedy konstruktorzy byli tak dumni z siebie, że wyprodukowali samochód, który może napędzać się energią elektryczną, że zwracali uwagę tylko na to, a cały samochód był jakby zbytecznym dodatkiem do przecież silnika elektrycznego. Na szczęście czasy się zmieniły i dzisiaj te samochody nie są jakimiś jeździdełkami z silnikiem elektrycznym przypominającym bardziej pojazdy dla niepełnosprawnych, a pełnowartościowym autem. Popatrzcie na design tego samochodu. Cóż, może nie każdy jest zwolennikiem tej linii nadwozia, ale trzeba powiedzieć, że on wygląda zupełnie dobrze, świeżo, dynamicznie, ma ogromne 21-calowe koła. Wszystko wygląda jak w normalnym, pełnokrwistym samochodzie, ale są pewne szczegóły, które nam zdradzają, że to jest samochód napędzany właśnie na prąd. Chociażby grill, przedni grill, zobaczcie, że on jest zabudowany. No jak się przyjrzycie, wloty są zaślepione, tylko tutaj jest troszeczkę otworu, no bo trzeba chłodzić jednak silnik elektryczny i chociażby hamulce, a one mają dużo do roboty, bo samochód waży 2555 kg. Ale nie przejmujcie się, samochód też jest dynamiczny i zresztą sami się zorientujecie, jak siądziemy za kółko i trochę Was przewiozę tym autem. Na razie powiedzmy jeszcze o designie.
Lusterka w tym samochodzie. Na szczęście w tej wersji są normalne, ale można dokupić kamery zamiast lusterek. No, moim zdaniem to jest triumf techniki nad zdrowym rozsądkiem. Takie klasyczne lusterka są dużo bardziej praktyczne. A tutaj ujawnia nam się klapka, pod którą podłączamy samochód, żeby go naładować. 80% baterii można naładować już podobno w pół godziny. Szczerze mówiąc, bardzo chętnie zobaczyłbym ten samochód w jakiejś dłuższej akcji, jakiś wyjazd do Warszawy. Czy byłoby to w ogóle wykonalne? Bo wiem, że na przykład Syreną taka odległość jest do pokonania. A czy Audi e-tronem można w polskich warunkach poruszać się na duże dystanse bez problemu? No to pokaże przyszłość, ale jeśli chodzi o jazdę w warunkach miejskich, to nie powinno być z tym problemu. A takie samochody jak właśnie Audi e-tron, które no, jest takim SUV-em, powiedzmy sobie szczerze, przepalają ogromne ilości paliwa właśnie w mieście. Więc jeżeli jesteście jakimś lokalnym bossem, lokalnym właścicielem kantoru, z centrum handlowego i jeździcie głównie po mieście, a samochód służy Wam do tego, aby pokazać swoją siłę, moc i status, to może e-tron jest właśnie dla Was. Jeżeli chodzi o tył nadwozia, nie ma tu rur wydechowych, no bo to jest samochód elektryczny, nie żadna hybryda, tylko pełny elektryk, dlatego nie ma tutaj też układu wydechowego. Lampy mi osobiście się podobają. Wygląda to fajnie, dynamicznie, trochę przypominają te z Porsche. A tutaj mamy bagażnik o pojemności 660 litrów. No to jest całkiem przyzwoity wynik, naprawdę nie ma powodów do narzekań. I podoba mi się też system składania foteli. Jeżeli chodzi o miejsce na tylnej kanapie, no to jednak to jest duży SUV, więc oczywiście jest go pod dostatkiem. Może tutaj jechać dwie osoby na tylnej kanapie, ewentualnie jeszcze trzecia, ale musi mieć mniejsze stópki, bo niestety panel od klimatyzacji jest tutaj pewną przeszkodą. Mamy podłokietnik, ma też schowek, ale nie wiem doprawdy, co autor miał na myśli, bo w tym schowku zmieści się najwyżej mała koperta, nie ma otworów na kubki, no więc to jest pewien minus. Za to Audi broni się tymi kieszeniami, gdzie można coś położyć, ale na pewno nie kubek, szczególnie że szkoda jasnej tapicerki, jakby się coś wylało. Dobra, słuchajcie, teraz siądźmy za kierownicę, bo jest to samochód elektryczny i tutaj jazda nim jest zupełnie inna, czy lepsza, czy gorsza, no przekonajmy się sami.
Za kierownicą też mamy naprawdę dużo miejsca. Samochód jest spory. Elektrycznie sterowane fotele, bardzo ergonomiczne, dobrze trzymają w zakrętach. Zresztą w Audi tego wymagamy i to, że ten samochód jest elektryczny, nie znaczy, że będziemy mieli do niego mniejsze wymagania. Myślę, że te fotele mają większy zasięg niż Audi, bo Audi, jeśli chodzi o zasięg na pełni naładowanych akumulatorach, to jest oczywiście różnie liczone, ale powiedzmy, że ma około 400 km. Niektórzy mówią, że 420, inni, że 380. Wiele tak naprawdę zależy od tego, jak dużo wykorzystujemy urządzeń elektrycznych na pokładzie. O to, co się zwykle nie martwimy w samochodach benzynowych, tutaj musimy liczyć. Także jak słaba jest bateria, to nie liczcie na to, że podładujecie swojego smartfona, raczej kupcie sobie powerbanka. Może Audi dokłada powerbanki przy jakiejś promocji, nie wiem. Ale jeśli chodzi o wykończenie, kierownicę, no w zasadzie materiały wykończeniowe są bardzo dobrej jakości, fajne przeszycia. Tutaj jest taki szary z pomarańczową nicią fotel. Przyjemnie wykończone boczki drzwiowe. Oczywiście no, pełna elektryka, to jest jasne. Plastiki też są miękkie. Wiem, że mówię trochę jak sprzedawca Volkswagena czy Audi, ale no umówmy się, nie mogę tutaj powiedzieć, że jest inaczej, bo samochód jest świetnie wykończony i nie ma co do tego żadnych zastrzeżeń. Poza tym jest przestronny. Ciekaw jestem i obawiam się trochę, jak będę się odnajdywał w tym samochodzie, który za kierownicą podczas jazdy, który no jest zupełnie inny niż te, w których gustuję, bo przecież gustuję w samochodach, które ryczą, które no czuć, że żyją. Tutaj tego nie będzie. Zobaczmy jeszcze, co znajduje się pod maską tego samochodu, bo przecież tutaj nie ma takiego klasycznego silnika, do jakiego przywykliśmy. Ale jeżeli pamiętacie z moich odcinków Zaporożca, Szkodę 100, no to będzie pewien punkt zbieżny tych samochodów. Bo tu mamy bagażnik, tu mamy ładowarkę i w zasadzie jeżeli mieszkacie w domu jednorodzinnym i macie siłę podłączoną, to możecie go ładować w ten sposób. A jeżeli mieszkacie w bloku, no to nie wiem. Tutaj mamy płyn do spryskiwaczy i oczywiście baterię i cały układ sterujący. Dobra, słuchajcie, czas nam się kończy, bateria się czerpie, więc jedźmy. Selektor jest taki duży, ale w zasadzie bardzo mała część jego się przesuwa. I co? Jedziemy!
Jedziemy, no wrażenia podobne jak z wózka akumulatorowego, którym kiedyś jechałem. Reszta jak w zwyczajnym samochodzie. Poza tym, że nie mamy tutaj obrotomierza. No, samochód ma bardzo mały przebieg, bo ma 413 km. Przyjechał do nas z Kielc, z autoryzowanego salonu Autorut w Kielcach. No więc ten samochód mamy stąd. A teraz będziemy nim jeździć po Stalowej Woli, bo to jedna firma, więc udało się wyciągnąć to auto. Widoczność jest na dobrym poziomie. No tutaj to, czy to jest samochód elektryczny, czy nie, to akurat nie ma żadnego znaczenia. Poza tymi wspomnianymi przeze mnie wcześniej lusterkami, wiadomo. No, ja bym wolał oczywiście, żeby tutaj był rasowy silnik V8, ale cóż, możemy się buntować, możemy protestować, ale mamy tyle do powiedzenia, co... W każdym razie, jeżeli myślicie, że to będzie jakiś ociężały samochód, który no, jest niby ekologiczny i w zasadzie tylko tym powinniśmy się zachwycać, a nie jego osiągami, no to mam dla Was pocieszenie. Samochód jest dynamiczny. 5,7 do setki to jest naprawdę świetny wynik, zważywszy jeszcze na masę własną tego samochodu. Samochód dobrze się prowadzi, bo jest też ciężki, więc duże koła, napęd na 4 koła, musi to wszystko dobrze grać. Tym bardziej, że Audi raczej się prowadzą dobrze. Jeśli chodzi o tryby pokazywania, na jakim biegu jesteśmy, no to raczej trzeba patrzeć na tablicę przyrządów. Tutaj jest, akurat jesteśmy w trybie Drive, bo koło selektora absolutnie nic nie widać. Szczerze mówiąc, ten selektor w Golfie bardziej mi pasował. Tutaj to jest taki... Fajnie to designersko wygląda, ale jeśli chodzi o praktyczność, to akurat ciężko trochę to wyczuć, na jaki bieg przechodzimy. Wszystko tak pracuje bardzo lekko i niezauważalnie, ale w tym przypadku to akurat nie jest zaleta. Prędkość maksymalna e-trona to jest 200 km na godzinę. Tradycyjnie dla samochodów elektrycznych te prędkości nie są wysokie, bo po prostu technologia jeszcze nie stoi na tak dużym poziomie, żeby te samochody mogły jeździć szybciej. Zresztą popatrzcie na przykład na nawet nie elektryczną, a hybrydową Toyotę Camry i ona też będzie miała niewielką prędkość maksymalną, bo tylko 180 km na godzinę, więc byle sedan z lat 90. ją wyprzedzi.
Słuchajcie, na tym będziemy kończyć. Mam nadzieję, że ten samochód, chociaż zupełnie inny niż te, które zwykle prezentuję, Was zainteresował. Czekam na Wasze opinie. Co sądzicie o samochodach elektrycznych? Czy według Was to jest przyszłość, czy może Wam się to nie podoba i chcecie kupić jakiś rasowy samochód, który będzie jeszcze długo mógł jeździć, tak długo, dopóki go nie zabronią eksploatować w Polsce, bo w Anglii na przykład była już próba zakazu eksploatacji w jednym z hrabstw. Postanowiono wdrożyć zakaz jazdy motocyklami. No, na szczęście się to nie udało, ale jeżeli to by się kiedyś udało w Polsce przeprowadzić, samochody czy motocykle spalinowe, to myślę, że musiałbym pokonać odwrotną drogę do Zachara, to znaczy wyprowadzić się do Kazachstanu. Tylko jego wyprowadzka, jego rodziny to była jednak trauma, a tutaj to byłoby chyba na innych zasadach. Także wszystko się zmienia. Nie będę już filozofował. Mam nadzieję, że samochód Was zainteresował i do zobaczenia w niedzielę. W niedzielę będzie klasyk, nie bójcie się. Trzymajcie się, cześć.